Jaho, IsaYuki z tej strony, witam wszystkich serdecznie bardzo. Gramy dalej w Plague Tale. Patrzcie, jak daleko wyjechaliśmy. I szukamy magistra, maestra, majordomusa, gościa od alchemii. Ciemno tu i nie ma nic do podniesienia? Nie. Dobra. Jak każda księżniczka ma być w najwyższej komnacie, w najwyższej wieży.
Pitié, dis-moi que nous sommes sur le bon chemin. Oui, la tour.
On s'est un peu rapproché, non?
Un peu. Mais c'est mieux que rien.
No jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek. Ale to miejsce wygląda co?
Je ne vois aucun signe des mercenaires.
Espérons qu'ils ne le trouvent pas avant nous.
Allez, dépêchons-nous.
<laughs> Lukas ten. Prawo, lewo, prawo, lewo. Okej. Tylko jedna prawidłowa droga. Jest trochę słońca.
Cet endroit semblait plutôt agréable en fait.
O.
Avant la morsure, oui.
O, tu jest przejście dalej, to poczekaj.
Un jardin potager. Oh, regarde ça!
Et toi, que fais-tu ici?
Celui qui l'a planté ne la verra pas grandir.
Hugo va l'adorer. Je vais la porter là, comme avant.
Ça te va bien?
Eh ben, merci. Continuons.
Tam jest droga dalej. Tu wygląda jak... Zaświeciła mi się skrzynia tam na górze. Ale wrzask. Więc wygląda na to, że tędy chyba dostaniemy się do jakiegoś bonusu.
Fermé.
Tu widziałam przerębel.
Voyons ce qu'il y a là-dedans.
Ale teraz nie woła, że...
Une chapelle de fortune. Tu veux prier si tu penses que ça peut nous aider?
C'est gentil, mais on n'a pas le temps.
A w pierwszej części robiliśmy coś takiego. Modliliśmy się gdzieś. Okej, otwarliśmy drzwi. Czy to była tylko kwestia rozmowy? Nie otwarcia kaplicy? <laughs> Kurczę, to chodzenie w tych ścianach jest naprawdę irytujące. Dobra, ale ja bym chciała wyjść tam. Tędy? Nie, tędy się nie da. Widzicie tam skrzynię? Czekajcie. O, tam się błyszczy. I wygląda, jakby można było się do niej dostać. A jest drabina. Dobrze. No jeszcze tu się błyszczy coś do podniesienia. Też fajnie. Dobra. Zakładam, że dziura tam w tym płocie to jest droga dalej. Co tu się wyprawia w ogóle?
Podnieśmy sobie to i owo. Siarka. Poważnie nie wiem, co jest z tą grą. Te przeskoki takie. Ja wiem, że...
Je me demande comment le comte de Provence espère régler cette pagaille.
Les gens ont l'air de dire qu'ils s'en moquent. Ils laissent son armée gouverner.
Ce qui n'empêche pas ces mercenaires d'agir en toute impunité.
Nous qui pensions être en sécurité.
Okej. Tu jest więcej niż jedna rzecz. Tam jest chyba nóż. Okej. A. Nie mogę go wziąć. Bo już w sumie mam nóż, tylko z niego nie korzystam. Nawet nie jestem do końca pewna jak. Może stwórzmy sobie jeszcze trochę tego. Na wszelki wypadek. Nigdy nie wiadomo. I proce na kamień. Na wszelki wypadek, bo nigdy nie wiadomo. Chodź, Luka. Idziemy. Jak mi tu zgrzytnie jeszcze raz, tak jak przed chwilą, to spróbuję zresetować grę. Czasami pomaga. Zobaczymy. Uwaga.
On n'est vraiment plus très loin de la tour. Un dernier effort. C'est vraiment grand. Il doit être là-dedans.
C'est l'endroit le plus sûr en tout cas.
Si l'ordre a encore un tel pouvoir, il pourrait sauver Hugo.
To za wrzaski. Tu nic nie ma, tak? To wygląda jak droga dalej. To nie. Och, tu się można schować. Niedobrze. To znaczy dobrze, ale niedobrze. Rozglądam się z góry od razu, czy nie widzę gdzieś jakichś skrzynek, wiecie? O, i tam się coś pali w budynku w środku.
Combien de gens sont morts ici?
L'endroit était bondé, les issues fermées. La morsure a emporté tout le monde.
Ils ont été condamnés.
Schowam się na wszelki wypadek. Martwi mnie.
Donc, on attend qu'Arnaud arrive pour le débusquer. Dis aux hommes de se tenir prêts à envahir la tour.
T'as pas entendu? On a perdu des gars. Il y a quelque chose qui cloche. Allons attraper ce foutu alchimiste et fichons le camp.
On attend Arnaud. C'est un ordre.
Très bien. Tant pis.
Il est bien dans la tour.
Et ils vont bientôt la prendre d'assaut. Lucas, c'est notre dernière chance de sauver Hugo.
Oui, on doit atteindre le magistère Vaudin avant que leur chef n'arrive.
Viens.
Tu można przejść od zaplecza. Którego gościa nam pokazują? Wydawało mi się, że górą gdzieś poszedł jeden. I można tam nawet przejść, ale wiecie, jaki jest problem obchodzenia ich i nie robienia im krzywdy? Że nie jesteśmy w stanie zebrać wtedy wszystkich rzeczy ze skrzynek, a to jest coś, co zdecydowanie chcielibyśmy zrobić. Okej, tu w środku nic nie ma. Chyba nie. Gość jest nad nami. W budynku. Och, tu idzie gdzieś. Czuję, że będziemy musieli mu zrobić jednak krzywdę.
Allez, allez.
On tu chyba z tych drzwi może wyjść, co nie? Ja nie mogę. A tam się nie da nigdzie wejść? Nie, tam jest chyba ściana. Ściana. Ojej. Tam są pewnie schody na dół. Gdzie on jest? Tam z drugiej strony jest. No i co zrobimy? Zignorujemy rzeczy do zbierania, żeby przejść dalej? Trochę szkoda. O nie!
On doit réussir. La vie d'Hugo en dépend.
Martwi mnie to. Chciałabym jednak wejść do tych budynków, co oni tam weszli. Pozbierać cokolwiek, jeżeli się da. I martwi mnie to, że tu są patyki, bo to oznacza, że gdzieś będą szczury. Dobra, idź stąd, bo chcę przejść dalej. A nie jestem zdecydowana, co robić ze sobą. No i...
Merde! Cours! Cours! Les rats! Ils arrivent!
Nie. O nie!
Ils craignent la lumière! Allez dans la lumière!
Ils sont en masse. Ils nous ont suivis. Non, on n'a pas le temps.
On peut pas rester là! Il faut filer, vite!
Arnaud saura ce qu'il faut faire!
Sale bête! Il pourra pas arriver jusqu'ici avec ses rats!
Niedobrze. Ale nie mam czym zgasić u niego tego. I co teraz? Nie mam czym zgasić, mogę co najwyżej zapalić.
Ech, on tu wszedł do środka? Tak, ło. Kto nas tam zdążył przyuważyć? Wiecie co, no nie widzę innej opcji.
Pas de temps à perdre.
Przykro mi. Chociaż z jednej strony tylko trochę, bo oni są straszni. Ach, tam jest kolejny. O! Prosiaczek. A tego gościa może też by trzeba było zdjąć. Nic z niego nie wypadło, nie? A coś wypadło. O! Siarka wypadła. No niedobrze. Wygląda, że trzeba będzie ich jednak zdejmować, żeby iść dalej. Nasza praca jest dosyć głośna, więc za blisko też nie możemy być. Wiem, że on będzie szedł. O właśnie, ona wydaje głos, hałas, dźwięk.
Ça doit être dans ma tête.
Tylko mi się zdawało, co? O!
Hors de mon chemin.
Zaliczyło! O, okej, właśnie o to chodziło, o te skrzynki. No prawda jest taka, że tę skrzynkę mogliśmy jeszcze zabrać. Siarka, no siarka jest do podpalania. A kolega nic nie upuścił. I to co, jednak nie było sensu tu wchodzić? No siarka też jest dobrą opcją. Ale się wybił biedny. Potrzebujemy czegoś do zgaszenia, ale to może w tamtym domu, tylko czy do tamtego domu da się wejść inaczej niż tu przy tych schodach? No zobaczymy. Przejdziemy tu naokoło. Tak jakby z powrotem. Te przeskoki są z tego, <laughs> że tu jest dużo ścian przy sobie. Naprawdę dziwnie. Tu nic nie było, prawda? Chyba nic, jeżeli dobrze kojarzę.
Nie widzę żadnych okien na tej wysokości. Tam łazi ten gość w tym hełmie w środku. Ale jak nie ma okna z tej strony, no to nas nie zauważy. Zobaczymy, czy nie ma przejścia. Właśnie od tej strony gdzieś. Chyba nie. Nie widzę żadnego. Jest ognisko po drugiej stronie zaraz. Jak je ugasić? Nie mogę ich ugasić na razie. Nie mam... Czego używaliśmy? Saletry do tego. Trzeba gościa uwagę odwrócić i tam ewentualnie wejść. Albo strzelić z procy do jednego z nich. No fajnie by było jednak ugasić. Wiecie, on jest tutaj jakby w środku. Nawet się zaświeciło światełko przez chwilę. O, zaświeciło się, no. To poczekamy, aż on wejdzie z powrotem do środka i spróbujemy wyjść na górę, bo on chyba na dole chodzi. O! Dokładnie. On ma kask, więc żeby się jego pozbyć, to trzeba szczurów w tym momencie, bo chyba nasze bronie nie są wystarczająco mocne na ten moment. Oj, nie odwracaj się. Żeby sobie z nim tak dobrze poradzić. O, masakra. Ściany. No nic, no tak będzie wyglądać ta gra teraz. Okej, wczytałam grę jeszcze raz, żeby zobaczyć, czy robi to jakąś różnicę. Oczywiście nie robi, ale musiałam ten fragment w kawałek przejść jeszcze raz i gość ten tu, co leży, no to stało mu się z noża, bo zauważył trupa, którego <laughs> załatwiłam w innym miejscu. No i tak to wyszło. Ale teraz będzie łatwiej wejść do budynku. Jesteśmy na tym samym etapie. Powiedzmy co, jak próbowałam zresetować grę, więc możemy teraz wejść do chatki. Oni się tam będą teraz ze szczurami gonić. A my sobie możemy tutaj na luzie wejść do środka. Przez przypadek tak wyszło, no. No dobra, na razie zostanę przy kamieniach. Wiemy, że jest ich jeszcze dwóch. A czy więcej, to ciężko powiedzieć. Okej. Nic, nie ma tu nic do podniesienia. Kurczę, przechodzenie tutaj jest niesamowite. Ach, są jednak drzwi.
Ah, non.
Tylko były zamknięte. O. To pójdziemy schodami na górę jeszcze raz. Zobaczymy, czy na górze coś jest. Myślałam, że coś jednak... Nie, schować się tu tylko można. Okej, powinniśmy tu być wystarczająco dobrze ukryci. Nie wiem, no tak, po prostu widzicie, ta gra tak wygląda.
Sale bête! Vous m'aurez pas!
Nie ma znaczenia, na jakich ustawieniach gramy. Nie wiem, czemu tak wyszło. Może jakiś patch byłby potrzebny? Kolejny? Alkohol i siarka, ale my potrzebujemy czegoś do gaszenia tego ognia. O. O, to tu się cały czas dało wyjść. Nie, tu się da zejść. Dobra, bo już mi było prawie przykro, że skąd one wyłażą, tak? No w sumie. No cóż, no to albo będziemy do nich strzelać z kamieni. Jasne, pewnie. Wyglądaj jak wyglądasz.
Pas quoi? Je suis trop loin?
Świetnie to wygląda, nie? Super. No cóż, trudno, przeżyjemy coś takiego. O nie, ich jest tutaj więcej. Tam jest łucznik. Raz, dwa, trzy i czwarty jest tu w kakakasku. Naprawdę przydałby się zgasić te pochodnie, ale nie mamy czym. Dlaczego nie mamy czym? Możemy tam wejść na górę? No nie wiem.
Je n'ai jamais vu autant. Qu'est-ce qui se passe?
No niby jest tam umazana. Nie, nie sądzę.
C'est l'alchimiste! J'en suis sûr!
Jak już to tutaj bokiem. Nasz cel pewnie tamte wrota. Może być łatwiej przejść tam, po tym łuczniku. Ja nie mogę, co jest z tą grą? Wow. Wow. Teoretycznie mogłabym go stąd trafić.
Ah, c'est bizarre ce bruit.
One się już rzuciły na tamtego gościa. Znajdziesz go? Znajdziesz go, bo masz pochodnie.
Et toi, ça va pas?
Ech. No jak to co się stało? Zjadły go szczury.
Il a été assassiné. On a des intrus.
Jak to? Został zjedzony przez szczury. O, on tu przyjdzie po schodach na górę? Jest się tu gdzie schować. Nie pokonamy go, bo nie mam więcej ostrzy.
Dziwnie ta gra działa, mówię wam, dziwnie. Co, wejdziesz tu? No wszedł. Okej. Właściwie można by teraz zdjąć tego drugiego gościa, co tam siedzi. O, z góry nas chyba nie zauważy, co?
Sale petite fouine.
Co prawda biega tam, ale... Co się będziemy gościem aż tak przejmować? Ma kaka kask, więc trzeba na niego uważać. Plus, jak zauważył trupa, to on może teraz bardziej patrolować okolice, więc trzeba też na to zwrócić uwagę. A widzicie, zszedł tu na dół. Na gadzinka! Wredzisław i w ogóle. No ja bym zdjęła tego łucznika, ale stąd go nie zdejmę. Ten jeszcze, tamten siedzi tam, w porządku. Gdzie jest ten łucznik? On tam u góry siedzi gdzieś. Plus, nie mam też rzeczy, które mi są potrzebne. A nie, w sumie mam, mogę rzucić przecież tym. Nie wiem, czy to nie hałasuje. Czy to wystarczy? No jest tu gdzieś łucznik.
On met beaucoup trop de temps.
Sois prudente, ou on y laissera notre peau.
Je sais.
Incroyable. Il pique un somme.
Tu jest.
Eh, est-ce que ça va? Il est mort. On n'est pas seul.
Usłyszał nas. Nie wiem, czy jest tu ktoś więcej, więc... Wiecie. Chciałam zobaczyć, czy mogę tu przeskoczyć, ale nie. I co, on idzie tam na górę? O, tam można było mięsko odstrzelić. On idzie dołem. O, on tu wyjdzie. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. O, bardzo niedobrze. Bo nie będzie gdzie stąd uciec.
Je trouverai rien ici.
Tak jest, nie ma tutaj... Gdzie on jest? Tam jest. One tu jedzą jedno mięsko. Widzicie gdzieś kolejne? Widzę jak... No widzę ogień, no możemy zapalić ogień. O nie, to może zapalmy ogień, bo... Tak, bo on tam wychodzi na górę. Czekamy aż właśnie zejdzie. No tu były schody. On tu wszędzie może iść za nami.
On ralentisse encore. On y est presque.
A tam jest nasza droga?
Presque.
Za mało. Żeby ten za nami nie zdążył dobiec. Lukas!
On y est. On est à l'abri. Tu t'en es bien sorti. Qu'est-ce qu'il y a? Vaudin est quelque part ici. On a réussi.
Ces derniers mois, sur la route, après tout ce qui s'est passé en Guyenne, Hugo a toujours été terrifié à l'idée que ça recommence. Mais tout était tellement magnifique et silencieux. Et alors je lui ai dit que c'était peut-être terminé, que le pire était derrière nous.
On l'a tous espéré.
Qu'est-ce qu'on va pouvoir lui dire? Que les rats sont de retour? Que la morsure tue par milliers? Que cette nouvelle maison qu'il adore agonise déjà? C'est au-dessus de mes forces.
Ce serait le cas pour tout le monde. Mais nous ne serons bientôt plus seuls face à tout ça. Nous aurons les meilleurs alchimistes à nos côtés. Ça va?
D'accord.
Regarde. Une vraie loge de l'ordre.
Trouvons ce magistère, Vaudin, pour Hugo.
Ojej. Mogę tu pobadać?
C'est un vestibule.
Comment allons-nous faire pour monter?
O!
Je ne vois pas de porte. Mais ces sortes de cloches en métal. Regarde, elles portent des symboles de planètes. Et ici, le soleil trône en leur centre. L'ordre des planètes n'est pas le bon.
Comment ça fonctionne tout ça?
Il y a une serrure sous chacune de ces cloches.
Myślę, że strzelimy z procy, co?
C'est un seul et même mécanisme.
Mais on n'a pas de clé, alors...
Je pense que la clé fait pivoter chaque cloche. Mais ta fronde pourrait faire l'affaire. Commençons par la gauche.
D'accord.
Le bon ordre est, de gauche à droite, Jupiter, Mars, le Soleil, Vénus et Mercure.
Mówiłam?
Le symbole de Jupiter ressemble à un Z, comme Zeus.
Komzus. Czekaj, bo to proca i kamień. O. Jak Z, tak?
Un Z.
C'est ça, Jupiter.
Et ensuite?
À droite de Jupiter, c'est Mars, le dieu de la guerre. C'est un bouclier transpercé d'une lance.
Une lance, un bouclier.
Tak? Nie ta? Poczekaj. O.
Mars, c'est ça.
Maintenant Vénus, c'est celui juste à droite du Soleil. Le symbole a la forme d'un collier.
Ale to 5, a my mamy tylko 4. Może piąty jest na środku. Jakie tu freski w ogóle? Uuu.
Cherche un cercle avec une ligne tracée vers le bas.
Okej.
Je crois que c'est Vénus.
Le dernier, c'est Mercure, le dieu du commerce. Il porte un bâton avec deux serpents entrelacés.
O, jest.
Et voilà, voilà, je crois que c'est bon.
Oui. Regarde, ce mur pivote. C'est vraiment archaïque.
Beau travail. Allons trouver ce magistère.
Ale się ucieszył wesoło. Fajnie. Okej, chodźmy. O!
Magistère Vaudin, je suis Amicia de Rune.
La fille. Je comprends pourquoi ces brutes sont devenues si calmes en bas. L'Ordre a été impressionné par ta façon de défaire l'Inquisition en Guyenne.
Eh bien, je n'avais pas vraiment le choix.
Pas un choix. Une vocation. Celle de protectrice du porteur.
Une quoi?
Une protectrice. Ta fonction au sein de l'Ordre.
Mais je ne suis pas...
Et tu es
Lucas, je suis aussi alchimiste.
un apprenti. Ta magistrat, c'est elle que tu te présentes ainsi.
Peu importe. La macula vient de se réveiller. Mon frère a besoin de votre aide et les rats sont déjà à vos portes.
Calme ta colère, protectrice. Elle pourrait bien te consumer. Prends mon sac. Allons voir ce porteur.
Ta wyspa. Mówiłam, że dziwny i chamski.
Magister Vaudin.
Où est-il?
En haut.
Comment tu te sens? J'ai peur.
Hugo, voici Magister Vaudin.
Bonjour.
Je dois commencer immédiatement. J'aurai besoin de calme.
Mère.
Je m'en occupe.